Nazywają go Kierowca, bez imienia, bez przeszłości. Robi jedną rzecz lepiej niż ktokolwiek. Prowadzi. Pięć minut. To wszystko, co oferuje. Pięć minut i znika. Potem poznał ją, Irene, kelnerka z synem, który potrzebował nadziei. Powinien był jechać dalej. Nie pojechał. Jej mąż wyszedł z więzienia z długami spłacanymi krwią. Pobili go przed synem. Następnym razem przyjdą po rodzinę. Kierowca miał wybór. Odejść albo złamać swoją jedyną zasadę. Złamał ją. Jedna robota. Lombard. Jej mąż wszedł. Nigdy nie wyszedł. Kule. Krew. Milion dolarów należący do niewłaściwych ludzi. Teraz znają jego twarz. Znają jej imię. Shannon próbował pomóc. Zabili go za to. Bernie Rose złożył ofertę. Oddaj pieniądze albo wszyscy zginą. Kierowca wie, jak to się skończy. Ludzie jak Bernie nie zawierają umów. Robią przykłady. Więc ruszył do walki. Wyśledził ich. Zostawił krwawiących. Teraz jest ranny, sam. Dziewczyna nie odbiera. Ostatni telefon, ostatni prezent. Poznanie cię było najlepszą rzeczą w moim życiu. Znajduje Camaro, krew kapie, ręce drżą. Włamuje się do zapłonu, silnik ryczy, a kierowca robi to, co potrafi najlepiej. Jedzie.